Było nie było bohater. Było nie było bohater meczu, bardzo ciężki, bardzo ciężki mecz. Seba, no powiedz, najpierw takie troszeczkę błędy, zamieszanie, tracimy głupią bramkę, ale udało się, jakoś to uratowałeś.
No, gol, gol z bramki urwał, bo Fetek krzyknął, że chce piłę.
Którego właśnie to na, na plan, nie?
Nagrywasz?
No, nagrywam.
Aha. No Fetek krzyknął, że chce piłkę. No to mu ją zagrałem, ale nie wiedziałem dokładnie, gdzie stoję, gdzie jest światło bramki, nie chciałem mu dać światło bramki, żeby nie strzelić swojaka, nie? No i z tego wyszedł jeden rzut rożny, za chwilę drugi rzut rożny, Kiluś może wybić, wybija na drugi rzut rożny.
Chwilę, chwilę, chwilę.
No i za chwilę karny, nawet nie widziałem, kto faulował, nie? Kto, kto to zrobił, co i jak. Nie? On z drugiej strony ma przecięcie. A przy golu, no to Fetek krzyczał, żeby iść, nie? Najpierw chciałem iść, ktoś tam krzyczał, żebym został. Za chwilę, za chwilę, że, żebym poszedł. No była wrzuta. Bramkarz, nie wiem, moim zdaniem, ja go nie faulowałem na pewno, no chyba wypluł tą piłę. Jak leżałem, no to patrzę, jest piłka i ją jakoś piętką tam wsadziłem. Nawet nie wiem, jak wpadła, bo leżałem drugą stroną.
Wyglądało jak faul, powiem ci szczerze, żeśmy się bali, że odgwizdał faul, nie? W pierwszej chwili, ale potem pokazał.
Ale ja go nie dotknąłem, tam od nich zawodnicy mówili, że mo może któryś z moich kumpli go faulował, bo ja go na pewno nie dotknąłem. Ja go nawet nie czułem, nie?
Ale jakaś tak, ale jakaś taka złość wstąpiła, bo tak wyglądała na stracona w ogóle widać, nie?
No, no na pewno, nie?
Że tak ciśnienie ci wrzucę i ten.
Jeszcze myślałem, że może Fetek tego karnego kurde złapie.
Dobra, dzięki, dzięki Polo, udało się.